Cześć, z tej strony Grzechuta, jesteśmy w kolejnym odcinku z dziennika Minecraftczyka. Na dzisiaj zaplanowałem małą wyprawę do Netheru, żeby zebrać trochę glowstone'a, bo potrzebuję na przykład do oświetlenia farmy i ogólnie chciałbym go tutaj trochę zastosować, żeby tych pochodni tyle nie było, bo troszkę mi szpecą tutaj wygląd otoczenia. I planuję jeszcze postawić enchant table, bo znalazłem ostatnio trochę obsydianu i chcę go teraz wykorzystać. Dobra, jak widzicie, tutaj klatka schodowa już jest zrobiona. Tam był magazyn taki zaczęty trochę. Jeszcze go będę musiał trochę dorobić. Tutaj tylko sufit muszę jeszcze przebudować. Tu mamy zejście po lawę. Tak wykorzystałem to miejsce, że to jest takie fajne zejście. Znaczy przejście i zrobiłem tutaj zejście. No i jeszcze muszę tam drabinki pociągnąć, ale jak na razie mi się nie chciało. Tutaj ładnie mam wszystko wyłożone cegłami. Podłogę jeszcze trzeba zrobić. Tam nie wychodzimy, bo jest noc. No i tutaj mamy to wejście. Tu jeszcze będę musiał te ściany przerobić na kobla albo na inny materiał, ale jak na razie zostanie tak jak jest. Po prostu jak mi najdzie coś, żeby było ładnie, to po prostu to przebuduję. Na razie nie myślę o tym. Tak, mamy 16 obsydianu. Zróbmy sobie jeden diament, weźmy i książka była nam potrzebna chyba do... Nie, to dwa diamenty są potrzebne. Do enchant table'u, table'a? Nie wiem, jak to się wymawia. Dobra, mamy stół. Zrobiłem sobie jeszcze biblioteczki 21, nie wiem, czy wystarczy na pełny enchant. Jeszcze gdzieś tu był kilof. Diamentowy. Tutaj jest, dobra. Prawie jest nieużywany, tylko ten obsydian nie wykopałem, dlatego go sobie ulepszę. Poza tym nie mam więcej diamentów na zrobienie następnego kilofu. Dobra, ale najpierw zaczniemy od zrobienia portalu do Netheru. I nie będę chyba pełnego robił, jeżeli to mi będzie psuło jakoś wygląd otoczenia, to po prostu sobie dobuduję te cztery rogi. Ale jak na razie zrobimy taki niepełny portal, żeby po prostu działał, a nie żeby wyglądał. Ok, jest. Jeszcze zapomniałem. Krzemień. Krzemień chyba gdzieś tutaj był. Już trochę rzeczy tutaj poprzenosiłem. I no, tu mamy kobla. Troszkę się go nazbierało z grindera. Tu mamy dirta, tu mamy na razie te wszystkie pierdoły, które nie wiem gdzie dać. Oczywiście ten magazyn jeszcze będzie większy. Tutaj planuję właśnie zejście zrobić i tu będzie dolne piętro tego magazynu. No ale na razie nie miałem zbytnio czasu, żeby to wykopać.
No i tak. Tu jest całe drewno. Jeszcze tutaj skrzynie dojdą i będą tam inne rodzaje. Okej. Troszkę chaotycznie jest to wszystko jest, no ale z czasem to wszystko się poukłada i będzie jakoś wyglądało. Tu jeszcze powsta... A zresztą pójdziemy na dół, to wam pokażę. Odłóżmy może tego... Aha, miałem jeszcze zrobić zapalniczkę. Za chwilę bierzemy się do netheru, tylko wam pokażę, ale to do netheru bierzemy się bez tych pierdół. Okej, to nam niepotrzebne, w sumie to też. Później sobie tego użyjemy, okej. Kilof by się przydał. Zrobimy na szybko. Całego kobla odłożyłem, kurde, jak zawsze. Zawsze, jeżeli czegoś potrzebuję, to oczywiście to wcześniej muszę odłożyć. Okej, dwa kilofy. Stykną nam. W sumie teraz można wydobywać chyba glowstone też ręką i wypada tyle samo. Ale cóż. O, przy okazji tutaj takie fajne źródełko mi się odkryło, jak w nocy budowałem ten grinder, tak sobie tyłem fajnie szedłem, bo chciałem zobaczyć, jak kwadratowo to wygląda i nie fajnie. No i akurat creeper za mną szedł, znaczy szedł, za mną był, ja szedłem w jego stronę, nieświadomy tego, no i tutaj mi buchnął. Ale w sumie nie wygląda to źle, taka dziura na źródełko. No dobra. Wezmę sobie te kości, mogą mi się przydać. Jajko. Ach, nie sięgnę do niego. Creepera zabijemy, bo nie chcę, żeby mi tutaj później ewentualnie buchnął z zaskoczenia. Okej. Tutaj jest właśnie ten grinder. Tu lecą z góry moby. Trochę je ściszymy, bo na nagraniu nie chcę, żeby było za głośno. Okej. 20% starczy. Tutaj się oczywiście zabijają te, które w ostatnim odcinku zrobiliśmy. Tutaj się zabijają te, które zrobiłem poza odcinkiem. Lecą sobie w dół. Tam na dole są łupery, czy jak to się tam zwało. No i one idą sobie tutaj, tutaj, tutaj i prosto do skrzyni. Tu mamy ładnie ułożone, przygotowane wszystko. I te przedmioty sobie po prostu wpadają i się tutaj stakują. Dobra. Te grindery ogólnie są najbardziej efektywne, jeżeli tutaj stoję przy nich. Więc jeżeli jestem w domku, to ten wodny troszkę średnio działa. A poza tym zrobiłem jeszcze tutaj ścieżkę z gravelu, co jest mało istotne. No i tutaj usunąłem farmę trzciny, będę musiał ją gdzieś przenieść. Na razie mi trzcina niepotrzebna, więc zostało tak jak jest. Tutaj na tej farmie chyba jeszcze na nagraniu w ogóle nie byłem. Ostatnio ścinałem trochę drewna, bo zużyłem do... Z czego ja zużyłem? Do zrobienia tych skrzyń, ogólnie do magazynu. Tam troszkę tego poszło.
No i dobra, idziemy do Netheru teraz. Strzały. To mogę sobie w sumie odłożyć w tej skrzyni, bo nie mam jeszcze w magazynie miejsca na przedmioty z mobów. Więc to sobie będzie wszystko tutaj leżało, póki nie zrobię, nie skończę magazynu. I okej, idziemy odpalić portal. Na razie ta farma, która jest na górze, mi w zupełności wystarcza. A jeżeli by mi zabrakło jedzenia, to zawsze mam jeszcze z starych wypraw dwa staki mięsa, jakieś jabłka, no i jakieś tam drobne jedzenie. Tutaj jeszcze... O, już tutaj dość urosło. Glowstone chcę wsadzić tutaj na górze, żeby oświetlało te sadzonki obok skrzyni, bo one nigdy nie rosną, zawsze są tak w cieniu i troszkę słabo. Tego zboża mam tutaj pełno, więc na pewno z głodu nie umrę. I dobra, idziemy. Portal na razie sobie będzie tutaj stał, tak myślę, że będzie to odpowiednie miejsce dla niego. Jeszcze gdzieś tutaj w magazynie będzie stał właśnie ten stół do enchantowania. Dokładnie nie wiem, w którym miejscu, ale gdzieś go sobie umiejscowimy. Jeszcze muszę się zastanowić gdzie. Może w sumie na miejscu portalu on będzie stał, a ten portal gdzieś przeniesiemy, bo jakbym chciał skorzystać z magazynu, to nie chciałbym, żeby mi ten portal hałasował. Więc zobaczymy. Niemożliwe. Twierdza obok portalu. Trzeba się dostać tam na dół, bo widzę, że tam jest dość łatwe dojście. Zawsze musiałem szukać godzinami tych twierdz, a tutaj mamy tuż obok. To jest super, super, że tak się nam wygenerowało. Jeszcze mamy spawner blazów. Nie, wiecie co? Nie przyszedłem tutaj w sumie po to, głównie dla glowstone'a. Osobny odcinek zrobię z Netheru kiedyś, ale póki co nie będziemy tutaj zbytnio się zagłębiać. Sprawdzać, co tutaj jest. Twierdzę sobie w innym odcinku zobaczymy. O. Tam już ghast lata. Nie fajnie. No, złap to, sięgnij. Okej. Za chwilę sobie pozbieramy. Kurde. W sumie netherrack też się może przydać. Teraz chyba można robić netherowe cegły z netherracka. Z tego, co mi się wydaje.
Ale na razie nie jest mi tak niezbędny, nie mam żadnych planów w sumie, co bez niego, o Jezu, zrobić, żebym portalu nie zgasił. Nie leć tutaj, nie leć tutaj, nie leć tutaj, nie leć, kurde. Jeszcze, a, lagi małe. Ała, to bolało. Nie podziurawi mi tutaj wszystko, kurde. Niech sobie idzie stąd. Fuck. No nie strzelaj tu. Jakby dostał raz tą kulą, to by chyba zginął. Spróbujemy go... O, prawie. Trafić. Spróbuję go wykończyć, ała, jego własną bronią. Okej, odlatuje, ale... No drugi leci, <laughs> wzięły się na mnie, czy co? Ja tutaj sobie spokojnie po glowstone'a tylko przyszedłem. Czemu one mają taki zasięg? O, tak, tak, tak. Jest, dostał jeden. Zwrot do nadawcy achievement, dobra. Okej, tamten sobie poleciał, żeby tutaj... Okej, szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. Uuu, jest, udało się. Już leciał w naszą stronę, już chciał zaatakować, ale udało się uciec. Okej, taka szybka wyprawa. Dużo tego glowstone'a nie zebrałem, glowstone dusta w sumie. Okej, teraz jest lepsza receptura, bo nie trzeba zużywać 9 glowstone dustów, żeby zrobić jeden glowstone. Okej, mamy 6, to powinno mi na razie wystarczyć. W sumie potrzebuję tylko jeden, żeby tu oświetlić. Gdzie to poleciało? Kurde, wszystko na górę. Ups, dobra. Cyk. Jedna płytka. I elegancko oświetlony. Teraz już powinno wszystko ładnie rosnąć. I tak. Ile my tu mamy nagrania? 11 minut. O, całkiem mało. Czyli jeszcze możemy coś zrobić. Tutaj ten grinder muszę trochę jakoś przerobić, żeby on nie był taki kwadratowy, bo on tak strasznie, strasznie zwyczajnie wygląda. Tak z kobla zrobiony. Chciałem, żeby jak się jakoś wyróżniał po prostu. Tutaj nie mogę postawić. Już mnie denerwuje ten dźwięk portalu. Może da się go wyłączyć. Gracze, pogoda, muzyka, szafa grająca, bloki dźwiękowe, bloki, środowisko, może to. Tak, zgadłem. Nie może tutaj stać, bo ten pokój ma szerokość parzystą, a Enchant Table zajmuje nieparzystą ilość klocków, czyli po prostu jeden klocek. Tutaj mamy dwa szerokości przejście, więc tak jakby z boku stała i nie lubię czegoś takiego. Lubię, jak jest na przykład pokój szerokości 3 albo korytarz i na środku stoi sobie dany przedmiot. Więc nic więcej na dzisiejszy odcinek nie planowałem, dlatego chciałbym to zrobić. Dobra, wiecie co? Żeby nie... Środowisko to są również drzwi? Tak trochę bez sensu. Okej, żeby nie tracić czasu, ja sobie pomyślę tutaj, ewentualnie tam coś przekopię i postanowię, gdzie postawić ten enchant table. Bo chciałem, żeby on był tam trochę głębiej, może na tym niższym piętrze magazynu, dlatego sobie tam przekopię spokojnie i wrócę do was, jak już będę miał odpowiednie miejsce na to. Okej, wpadłem już na fajny pomysł, gdzie by można było to zrobić. Jak zaczynałem budować ten magazyn, to tak sobie pomyślałem, żeby zrobić jakieś tajne pomieszczenie, o którym by nikt nie wiedział. No, oczywiście trochę bez sensu robić tajne pomieszczenie na mapie single player, gdzie nikt nie będzie grał oprócz mnie. Ale mimo wszystko chciałem to zrobić. Jeżeli będę miał lepkie pistony, czyli znajdę jakieś slimy. A właśnie, mieliśmy zrobić wyprawę na dżunglę. Tak, pamiętam, że robiłem ją, tylko że nie mogłem, nie na dżunglę, tylko na bagno, znowu mi się myli. Robiliśmy, tylko że jej nie znalazłem. Kurde. Trzeba będzie jeszcze kiedyś poszukać, ale to już na własną rękę sobie to zrobię. No i dobra, to tajne pomieszczenie miało być tutaj. Tutaj się będzie rozsuwało, jakoś się będzie wchodziło. I tak, i idziemy sobie tu i tu będzie nasz enchant table, tylko muszę po niego iść, bo został na górze. Tam widzieliście, że już trawa mi wystaje, ale to chyba nie powinien być problem, bo gdzie dałem te biblioteczki? Tutaj są, ok. Glowstone nie chcę, chociaż może się przydać do oświetlenia. Kilof sobie wezmę, od razu go zenchantuję. I tak, postawimy sobie to na środku. Tu będą książki, tu będą książki i tu będą książki. Teraz zobaczymy, na jaki level można.
Czy będzie 30? Chyba nie, trzeba jeszcze dodać jakieś. Tak żeby było ładnie. A zróbmy sobie tutaj. Wtedy obudujemy tak dookoła, wtedy nie będzie problemu z tą trawą, bo po prostu się ją zabuduje. Który level? 28. Jeszcze trzeba dodać. Żeby było ładnie, żeby było ładnie, żeby było ładnie. To może tutaj w te dwa miejsca. Ok. Teraz już powinien być 30, tak. I żeby zenchantować to... Nie wiem, zawsze próbowałem enchantować, żeby były dwa krótkie teksty. Pierwszy ciut dłuższy od drugiego. I wtedy wchodziły dość fajne enchanty. Tylko że to było wtedy na multiplayerze. Może się trochę pozmieniało. I nie wiem, czy mi to się uda, ale spróbujemy to zrobić. Jak wejdzie mi odpowiedni tekst. Oczywiście nie chcę mi się tego tłumaczyć, dlatego... Bo można znaleźć na internecie tłumaczenie tych znaków. Jednak nie chce mi się po prostu tego robić, bo każdy znak po kolei tłumaczyć to by było zbyt nudne. I jeżeli bym jakiś miał coś, czego nie chcę, jakiś enchant, to bym musiał znowu kolejny tłumaczyć i znowu kolejny. Jest trochę bez sensu było, mijało się z celem. Dlatego każdy ma jakiś swój sposób, ja mam swój i zaraz postaram się go tutaj zastosować. Tylko znajdę odpowiedni układ tych liter. Czasami się uda, czasami nie. Lepiej próbować niż tłumaczyć raczej. I tak to krócej, takie próbowanie krócej zajmie niż tłumaczenie. Dobra. Żeby nie nudzić, po prostu sobie wyklikam. Jak będę miał odpowiednie, to wrócę do was. Okej, o coś takiego mi chodziło, chociaż wydaje mi się, że to nie będzie nic dobrego. To jednak spróbujemy i zaryzykujemy. Najwyżej znowu się nabije trochę levela. Okej, chwila prawdy. Jest! Wydajność 4, niezniszczalność 3, szczęście 2. Czyli jednak mój sposób ciągle działa. Kilof udany, myślę. Wydajność 4, no to już jest coś. I na pewno nie polecam enchantowania książek, bo to jest troszkę bez sensu. Marnowanie levela, moim zdaniem. Bo nie wiadomo, jaki enchant wam wejdzie, chyba że macie jakiś sposób, albo sobie tłumaczycie te teksty po prostu i wiecie, co wam może wejść. Muzykę sobie wyłączmy, muzykę dodam później. No to wtedy możecie sobie enchantować jak chcecie.
Ale osobiście polecam wam sposób, żeby znaleźć sobie jakąś metodę i ją stosować. No tak jak ja mam na przykład, że szukam dwóch krótkich tekstów, jeden trochę dłuższy, pierwszy trochę dłuższy od drugiego i zazwyczaj mi coś dobrego wchodzi. Nie wiem, czy mi się w ogóle zdarzyło, żeby coś złego mi weszło przy takim ustawieniu. Dlatego, no, polecam. <laughs> Okej. Spróbuję jakieś slimy znaleźć, chociaż nie wiem, czy mi się będzie chciało szukać, szczerze mówiąc, no nie będę tutaj kłamał. Portal gdzieś przeniosę, skończę magazyn, może pokombinuję coś z tym grinderem. I na kolejny odcinek muszę sobie jakiś plan wymyślić, bo póki co mam pustkę, chyba że ciągle myślę o tej piramidzie, którą miałem budować i chyba wkrótce ją zacznę. Będę musiał dużo drewna pozbierać do niej, no ale skoro mam farmy, to mogę troszkę im poświęcić czasu. Tylko tutaj się zastanawiam, co by zrobić. Może wy macie jakiś pomysł, coś takiego fajnego, co bym mógł szybko dość ogarnąć. Nie musi być coś małego, nie musi być coś przydatnego, po prostu coś, co będzie fajnie wyglądało. No i coś, co mogę w miarę szybko zrealizować. Więc piszcie w komentarzach pomysły. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się do następnego razu i cześć.